Jednoślad kropka p l.
Cześć, witajcie w jednoślad kropka p l. Czego wymagać od idealnej kurtki motocyklowej? W pierwszej kolejności musi być rzecz jasna bezpieczna, w drugiej wygodna, a w trzeciej oczywiście dobrze wyglądać. Pojawia się jednak kolejne pytanie, wybrać skórę czy tekstylia? Dzisiaj sprawdzamy, jak spisuje się nowoczesna odzież skórzana. Przed Wami dwa rozwiązania niemieckiej marki T R P. Jeśli o niej nie słyszeliście, to nic dziwnego, od niedawna jest dostępna na polskim rynku. T R P mm, cechuje przede wszystkim bardzo wysoka jakość zastosowanej naturalnej skóry bydlęcej, w tym przypadku o grubości nieco ponad jednego milimetra. Model Swift, który widzicie, to topowe rozwiązanie na letnie dni. E, świetnie dopasowuje się do ciała, laserowa perforacja oraz podszewka z meszu robią robotę. Do tego nietypowy, stonowany design. O tym, jakie podejście ma T R P, niech świadczy fakt, że Swift wyposażona jest w wyjmowane protektory łokci i ramion level dwa, a także w standardzie wyjmowany protektor pleców, także level dwa. Na łokciach i ramionach dla bezpieczeństwa zastosowano podwójną skórę, a z drugiej strony w strategicznych miejscach umieszczono panele z materiału Cordura Stretch. Właśnie dlatego ta kurtka jest e, także wygodna, nie ma mowy o uczuciu skrępowania ruchów czy ciągnących się pachach, gdy siedzimy na motocyklu. <laughs> Nie ma nic gorszego. Komfort jak w tekstyliach, ale nadal na plecach mamy skórę. Swift oczywiście można połączyć ze spodniami takim specjalnym zamkiem trzysta sześćdziesiąt. Przeskakujemy szybko na dwuczęściowy kombinezon tej samej firmy. T R P Viper to topowa dwuczęściówka męska. Tutaj także w standardzie protektor pleców level dwa, do tego protektory barkowe, ramion, kolan i bioder, też level dwa. Na łokciach znajdują się takie fajne slidery. W zestawie znajdziecie oczywiście slidery na kolanach, dodatkowo zewnętrzne protektory na barkach i kolanach. Kurtka połączona jest ze spodniami zamkiem trzysta sześćdziesiąt i jak w przypadku dwuczęściówek bywa, e, nieźle spisałyby się także z jeansami motocyklowymi. Warto pamiętać tylko, że kurtki z dwuczęściówek są nieco krótsze. W tej sytuacji przydaje się na przykład pas nerkowy. Viper także posiada panele ze stretchu i obok bezpieczeństwa oferuje ponadprzeciętny moim zdaniem komfort. To rozwiązanie sportowe, które da radę także podczas na przykład weekendowego wypadu w góry. Najfajniejsze jest jednak to, że współczesna odzież motocyklowa tak dobrze wygląda. T R P jest fajnie wykonane, dopracowane, ale też bardzo klasyczne i delikatne. To plus. Nie każdy chce świecić jak Valentino Rossi. Skórzana odzież motocyklowa może mieć też styl i klasę, a do tego być bardzo funkcjonalna i wygodna na co dzień.
Jednoślad kropka p l.